Dzień dobry Państwu. Telewizja internetowa Niezależny Lublin. Witam Państwa Ryszard Hołubowicz, pani doktor Ewa Kurek.
Witam Państwa, dzień dobry.
Przed nami kolejny program z cyklu Tydzień z głowy. Proszę Państwa, dzisiaj chciałbym poświęcić ten czas na jeden z artykułów no, w znakomitej książce pana Piotra Zychowicza pod tytułem Żydzi. To jest zbiór esejów, wywiadów, jakie autor, czyli pan Zychowicz, odbył z różnymi ludźmi. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy zajęli się tematem, jak młodzież izraelska traktuje Polskę. Kanwą do tego jest artykuł pod tytułem Izraelczycy obwiniają Polskę. To jest rozmowa Piotra Zychowicza z Moshe Zimmermanem, byłym szefem Instytutu Historii Niemiec na Uniwersytecie Hebrajskim w Jerozolimie. Pozwólcie Państwo, że ja tytułem wstępu przeczytam pierwsze pytanie. Pytanie Zychowicza. Przeanalizował Pan relacje uczniów, którzy przyjechali do Polski w ramach wycieczek do miejsc zagłady. Co młodzi Izraelczycy sądzą o Polsce i Polakach? I odpowiedź pana Zimmermana.
Niestety, ich stosunek do Polski jest skrajnie negatywny. Uważają ją za kraj, który jest największym żydowskim cmentarzem na świecie. Z tego powodu jest ona ziemią nieczystą. Co gorsza, terytorium, na którym podczas drugiej wojny światowej Niemcy wymordowali kilka milionów Żydów, identyfikują z jego mieszkańcami i znajdującym się tutaj obecnie państwem. W ten sposób Polska i Polacy wyrastają w oczach, w ich oczach na winnych tego, co się stało, nie mniej niż Niemcy. Pani doktor, no to są dla mnie szokujące słowa. Co robi Polska Fundacja Narodowa, że taki człowiek jak Zimmermann takie rzeczy opowiada?
No, ja tam zszokowana nie jestem, proszę Państwa, dlatego że zajmuję się już tematyką żydowską ponad trzydzieści lat i właśnie to, co przeczytał pan redaktor, to jest, to jest, to jest pokłosie trzydziestoletniej polityki historycznej kolejnych polskich rządów. Piszę o tym, pisałam o tym w różnych gazetach, ale ten artykuł na temat wycieczek bodajże właśnie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego albo dziewięćdziesiątego pierwszego roku jest w mojej książce Żydzi, Polacy czy po prostu ludzie. To wtedy, jak umownie padła komuna, zaczęły się przyjeżdżać do Polski wycieczki. Te wycieczki, te, jeszcze wtedy było o tyle dobrze, że te wycieczki w charakterze opiekunów historycznych tym wycieczkom towarzyszyli zwykle Żydzi, którzy przeżyli w Polsce zagładę. Jakub Guterman przy, przywoził te, prowadził też te wycieczki jeszcze jak był młodszy i miał siłę. I człowiek uratowany przez w Płocku, rysownik, bardzo, bardzo fajny człowiek i z którym przyjaźniłam się przez całe lata. I on przyjeżdżał z tymi wycieczkami, pierwsza, druga, i on do mnie mówi, słuchaj, to w ogóle bez sensu, tras, trasę wycieczki mamy po samych obozach y, zagłady. Tu Oświęcim, tu Majdanek, tu Treblinka i te dzieci z Izraela przyjeżdżają i widzą tylko po prostu koszmarne właśnie y, te, a przecież tu tysiąc blisko lat Żydzi mieszkali i nie tylko ginęli, nie tylko umierali, więc co robił Jakub? Jak była wycieczka do Oświęcimia, jechał z wycieczką, to ucinał sobie tam trzy cztery godziny, urywał i prowadził tę wycieczkę do Krakowa. I jak przyjeżdżał do Lublina, to brał te dzieci żydowskie do Kazimierza nad Wisłą. Raz przyjechał do mnie, to było bardzo śmieszne, bo przybiega sąsiadka i mówi, Pani Ewo, cały auto, autobus Żydów do pani przyjechał. I niespodziewanie nie było wtedy komórek i takich środków komunikacji, więc Jakub po prostu postanowił Pod lasem, pod Lublinem w lesie mam dom, pokazać żydowskim dzieciom las, jak, jak, jak wygląda polski las. Jechał e, Jakub, e, dwóch nauczycieli, dwóch ochroniarzy z giwerami e, i tych dzieciaków tam blisko czterdzieści. E, no i w końcu e, postanowiliśmy z Jakubem e, zrobić akcję. Do ministerstwa napisać wspólny list polsko-żydowski do Ministerstwa Kultury czy Edukacji w Polsce, już nie pamiętam, i w Izraelu, żeby te, te wycieczki, kształt tych wycieczek zmienić, żeby pokazywać tym dzieciom żydowskim rzeczywiście żydowskie życie w Polsce, a nie tylko żydowskie prochy i żydowskie groby. Odpowiedź ze strony naszego polskiego ministerstwa było zero za, zainteresowane, a powiedzieli, że ich to nie obchodzi. Natomiast odpowiedź z Izraela zszokowała i Żyda Jakuba Gutermana, i mnie. E, odpowiedzieli, że e, e, młodzież żydowska przyjeżdża do Polski nie po to, żeby zwiedzać e, miejsca zamieszkiwania Żydów przez wieki, tylko żeby e, pokazać im, bo to przyjeżdża, proszę Państwa, młodzież maturalna. E, I do dziś, to, to w ostatniej klasie tuż przed maturą przywożą tych dzieci do Polski i w tym ministerstwie napisali, że przywożą te, wysyłają te dzieci do Polski nie to, żeby zwiedzały sobie, uprawiały turystykę, tylko mają zobaczyć, ponieważ te dzieci kończą maturę i obowiązkowo i dziewczyny, i chłopaki idą do wojska. Tylko mają zobaczyć, że jeśli nie będą się bić o Izrael, to zrobią z nich po prostu mydło albo, albo prochy. I to było szokujące, ale zgodne z prawdą. E, dlatego, że po wojnie przez długie lata i do dziś w Izraelu mówi się o tych, którzy przeżyli wojnę w Polsce, sabonim po hebrajsku. To jest jedno z nielicznych słów, które znam. Sabonim to jest mydło. Więc wysyłają te dzieci przed maturą i, i mówią: jedźcie, zobaczcie do Polski. To jest, to jest cmentarz Żydów, to są Polacy, którzy nam nie pomogli. E, ble, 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 bo inaczej jeśli nie będziecie, nie pójdziecie do wojska i nie będziecie się bić jak, jak lwy, to zrobią z was mydło. E, I różne rzeczy opowiadają, to było też wiele lat temu, gdzieś to też napisałam, taka jedna Żydówka też uratowana w Polsce. Coś miałam z nią na Majdanku do załatwienia między, ona miała mnie coś przekazać albo ja coś do Izraela. I słyszę, że ona w wycieczce tych młodych Izraelczyków, bo ona tylko po polsku umiała mówić, nie mówiła po hebrajsku, tłumaczka tłumaczyła tej młodzieży na hebrajski. I ona zaczyna opowiadać do tych dzieci, mówi: słuchajcie, Tu widzicie, nasi Żydzi umierali, a tu w kółko mieszkali Polacy i patrzyli na to i się cieszyli. No ja jej tę wypowiedź przerwa, przerwałam, bo po pierwsze, wtedy w czasie wojny to były dzikie pola i to nie było do miasta parę kilometrów. Żadni Polacy tam nie mieszkali, a po drugie Polacy w, w Majdanku umierali na równi z Żydami, więc i to jest taka sieczka, no jedyne co wtedy z Jakubem, ponieważ to ministerstwo jedno, drugie się nie zainteresowało, to zorganizowaliśmy spotkania młodzieży izraelskiej. Jak przyjeżdżał Jakub, a potem i inne wycieczki już z tego kibucu, kibucu Haogen, bo Jakub ten, o którym mówię, mieszkał w kibucu Haogen, to jest między Hajfą a, a, a Tel Awiwem, to jak przyjeżdżała raz do roku wycieczka z, z tego rejonu, to w liceum najpierw w liceum na Placu Wolności w Lublinie, potem liceum siódme, były organizowane spotkanie z młodzieżą lubelską. I te spotkania były super, dlatego że te, te, ta młodzież izraelska zawsze wiozła ze sobą jakieś skrzynki egzotycznych owoców, coś tam nasza młodzież szykowała ciastka, jakieś kawy, herbaty i była, i była zabawa po prostu na całego, wiele lat, może przez dwadzieścia lat te spotkania się odbywały, albo ponad dwadzieścia lat. W tej chwili to zaprzestano jeszcze, jak, jak dyrektorem był Wagner w siódemce, to jeszcze te spotkania były. Wagner nie żyje już, nie wiem jak, na, jak tam nowa dyrekcja, te, te związki się zerwały. Więc to jeśli mówimy o, tych, o tej młodzieży, proszę Państwa, to mówimy na przestrzeni trzydziestu lat, czyli ludzie, którzy jak przyjechali do, do Polski mieli osiemnaście, to teraz mają już czterdzieści osiem. I oni, jak się im wmawia, że to jest cmentarzysko Żydów, że Polacy nie pomogli, że Polacy to, to, to i te wszystkie inne głupstwa, które się opowiada, to, to ja się w ogóle nie dziwię, że, że opinia taka, e, taka jest.
Pani doktor, jeśli, jeśli...
I tu, i tu nic, przepraszam, ale nasze kolejne rządy nic nie robią z tym. Po prostu to jest...
No, no to może najwyższy czas, żeby coś zaczęły robić. Pani doktor, jeszcze przeczytam jeden fragment. Młodym Izraelczykom przyjeżdżającym do Polski, to pyta Zychowicz, towarzyszą uzbrojeni strażnicy.
Zabrania się im wychodzić pojedynczo z hotelu, ostrzega przed rzekomo szalejącymi na ulicach skinheadami. Czy nie stwarza to atmosfery zagrożenia, która przekłada się później na postrzeganie Polaków jako narodów antysemitów, pyta Zychowicz. I odpowiedź pana Zimmermana. Gdy młodzież przygotowuje się do tych wycieczek, zagadnienie polskiego antysemizmu wysuwane jest na pierwszy plan. Po przylocie do Polski oczekuje więc ona, że antysemityzm będzie się objawiał na każdym kroku. A ponieważ tak bardzo go szuka, to go znajduje. Często jednak po prostu źle interpretuje ludzkie zachowania i intencje. Ci młodzi ludzie nie mają przecież, nie mówią przecież ani słowa po polsku. Jak więc mogą właściwie interpretować to, co Polacy do nich mówią? W jednej z relacji młody Izraelczyk napisał, że sam prowokował antysemickie zachowania. Poczucie siły w grupie, poczucie tego, że są dumnymi Izraelczykami otoczonymi przez wrogów, wywołuje w tych młodych ludziach bojowe nastroje.
No tak, no to co powiedziałam, czyli to się w stosunku do tego, co było na początku trzydzieści lat temu, to jeszcze było po prostu naprawdę wszystko, bo tak jak mówię, jak Jakub przyprowadził pod mój dom autokar młodzieży żydowskiej, no tam zrobi, zrobiłam jakąś kawę, herbatę, jakieś ciastka, siedzieliśmy i siedział nauczy-, Jakub, tych, nauczyciel i nauczycielka i dwóch takich facetów, którzy nawet nie pytałam, ale tak marynarka mu się rozchyliła i ja tu widzę giwerę i mówię do Jakuba, co mi tu przywiozłeś do domu jakiś... No śmialiśmy się, okazało się, że wtedy ci każdej wycieczce towarzyszyło dwóch z bronią. No, było to, oni tłumaczyli, że to niezależnie od Polaków, to nie przed Polakami, ale jednak są z muzułmanami w konflikcie i że gdyby jakiś Arab tu w Polsce chciał napaść, to przed nimi. No ale to z roku na rok też proces się pogarsza cały i atmosfera tych wycieczek, bo jeszcze dziewięćdziesiąte lata żyło sporo tych Żydów, którzy pochodzili z Polski, którzy swoim dzieciom, wnukom przekazywali, przekazywali inne informacje.
Od koniczka do rzemyczka.
No nawet moja najmłodsza córka dogadała się w tym liceum w siódemce na jednym z takich spotkań. Poznała chłopaka, który jej, <laughs> jej powiedział, że jak babcia jego usłyszała, babcia Polka, polska Żydówka, jak usłyszała, że jedzie do Polski, to wnukowi zaleciła, to przywieź sobie żonę, fajną blondynkę. Polki to dobre żony. E, więc i z roku na rok to się pogarsza i, i też ta To, ta, ten Izrael, który jeszcze w osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych latach był, nie mógł tak bardzo kłamać, dlatego że w Tel Awiwie była polska księgarnia, że wychodziła polska gazeta w Izraelu, że była cała masa polskich Żydów.
Tam,
To nieraz nawet tu Państwu opowiadam w autobusie moje przygody różne. To pokolenie polskich Żydów umarło. W tej chwili, w tej chwili to jest, to jest Litwacy rządzą Izraelem i Litwacy, którzy nienawidzą i Żydów, i Polaków i wychowują tę młodzież w taki sposób.
tam króluje rosyjski Żyd. Mhm.
Ja osobiście widziałabym tylko jedno rozwiązanie, po prostu zabronić tych eskapad w takiej formie. Albo przyjeżdżacie na, na wycieczki i dostajecie polskiego przewodnika, który też mówi jak jest, a nie poza, bez kontroli jakimiś, jakieś historie. Ja też czytałam wiele artykułów, że tam wypisują potem w Izraelu, że ktoś krzywo spojrzał, a coś powiedział, to ci młodzi ludzie. Oni przyjeżdżają, ci młodzi ludzie, wyhodowani właściwie na takim ostrym antypolonizmie, przyjeżdżają i boją się wszystkiego. No.
Tak, no te słowa chyba z tej książki Zychowicza o tym świadczą. Pani doktor, temat jest no, olbrzymi, prawda? Myśmy możemy tylko go zasygnalizować.
No tak, ale możemy o tym sobie porozmawiać, ale tu leży polityka historyczna, leży, leżą decyzje władz po prostu, które muszą to jakoś rozwiązać. Oczywiście, że, że my nie mamy wpływu i mnie osobiście tam nie zależy, co głupi Żydzi w Izraelu opowiadają o Polakach, tak? Bo mądry Żyd tego nie będzie opowiadał, no a głupców nie sieją, sami się e, e, rodzą. Tyle tylko, że dlaczego my Polacy mamy na to wszystko w tym uczestniczyć?
Mhm.
E, po prostu.
Smutna sytuacja, ale myślę, że no nie wiem co, ale trzeba coś zrobić.
No, no więc właśnie, trzeba coś zrobić, dokładnie. No nie, nie w naszej mocy to zrobienie, bo ja o, o to walczę osobiście od trzydziestu lat, z zerowym skutkiem, razem z Gutermanem. Guterman zdążył umrzeć i nic nie wywalczył w Izraelu. Mnie się też nic nie udało z urzędnikami, bo wtedy nie byli zainteresowani i minęło trzydzieści lat i też nie są zainteresowani. No.
Smutne. Ale cóż, trzeba z tym jakoś żyć.
Takie jest życie.
Dziękuję bardzo pani doktor za dzisiejszy program.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu za uwagę. Jak państwo wiecie, nie w każdej telewizji, już nie mówię w ogóle, ale internetowej, znajdziecie państwo audycje, które poruszają takie trudne tematy i próbują się co, próbują coś wnieść do tego, do tej sprawy. Jeżeli chcecie, żeby telewizja internetowa Niezależny Lublin dalej funkcjonowała i dostarczała Państwu, mam nadzieję, satysfakcjonujących informacji, bardzo prosimy o nasze wsparcie. Numer konta znajduje się w pierwszym komentarzu pod tym programem i oczywiście też na planszach informacyjnych. Dziękuję bardzo pani doktor.
Dziękuję bardzo panu i państwu przede wszystkim.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych programach telewizji internetowej Niezależny Lublin. Dziękuję bardzo.